Witaj. Nazywam się Ewa Kulesza-Bonarska. Jestem trenerem E F T, praktykiem integracji oddechem i integrującej obecności. Na co dzień pracuję z osobami, które chcą zmienić to, co już im nie służy i zacząć żyć lekko ze sobą. Zapraszam Cię teraz do rundy E F T, zamykającej ten rok i jednocześnie otwierającej serce na nowy. Weź teraz trzy głębsze niż zwykle oddechy. Poczuj swoje ciało. Zacznij opukiwać punkt karate i powtarzaj. Mimo że ten rok przyniósł mi wiele doświadczeń i nie wszystkie byłam gotowa uznać i przyjąć, bo zapomniałam, że jednak wszystko dzieje się dla mnie, a nie przeciwko mnie. To i tak w pełni kocham i akceptuję siebie. Mimo że czasami podejmowałam decyzje z przestrzeni lęku, a nie moich potrzeb i intuicji, to kocham i akceptuję siebie taką, jaka jestem. Mimo że czasami zapominałam o sobie, wątpiłam w siebie. Wątpiłam w ten świat i innych ludzi. To teraz, choć może trudno mi to sobie wyobrazić, to obdarzam siebie miłością. Brew. Ten rok przyniósł mi wiele doświadczeń. Bok oka. Nie wszystkie byłam gotowa uznać i przyjąć. Pod okiem czasami zapominałam, że jednak wszystko dzieje się dla mnie, Pod nosem, a nie przeciwko mnie. Broda. Czasami podejmowałam decyzje. Obojczyk z przestrzeni lęku, a nie moich potrzeb i intuicji. Pod pachą czasami zapominałam o sobie. Głowa i wątpiłam w siebie. Brew. Czasem wątpiłam w ten świat. Bok oka, a czasem w innych ludzi. Pod okiem i teraz wszystko to uznaję. Pod nosem, że czasem nie potrafię. Broda. Czasem nie widzę. Obojczyk, że wciąż uczę się siebie. Pod pachą i uznaję siebie z wszystkim tym, co mam. Głowa i z tym, czego nie mam. Brew. I to uznanie zabieram w nowy rok. Bok oka. Dziękuję sobie za tę chwilę dla mnie. Pod okiem dziękuję sobie, że próbuję. Pod nosem dziękuję sobie, że uczę się siebie. Broda. Dziękuję moim wszystkim mechanizmom obronnym. Obojczyk. Dziękuję mojemu ciału. Pod pachą, że zawsze jest po mojej stronie. Głowa, choć może jeszcze dziś tego nie rozumiem. Brew. Dziękuję wszystkim wydarzeniom z tego roku. Bok oka, może niektórych z nich też jeszcze nie rozumiem. Pod okiem, ale w najlepszym dla mnie czasie. Pod nosem pozwalam sobie dostrzec ich sens. Broda i wyciągnąć życiowo lekcję. Obojczyk. Z szacunkiem kłaniam się temu wszystkiemu, co za mną. Pod pachą świadomie oddycham spełnionym życiem.
Głowa. I teraz otwieram moje serce na nowy rok. Brew. Ufam temu, co przychodzi. Bok oka. Daję sobie czas, by dostrzec. Pod okiem, by zrozumieć i poczuć. Pod nosem, by zmienić to, co nie służy. Broda i przyjąć nowe. Obojczyk, pozwalam sobie na to. Pod pachą jestem bezpieczna w tym świecie. Głowa i zasługuję na to, co dobre. Głęboki oddech.